Siema, siema, z tej strony Patryk, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam króliki na rok 2023. Więc tak, pierwsze co, wlatuje samiec NC nowozelandzki. On ma około 10 miesięcy i jest u mnie samczykiem do rozpłodu i do dalszej hodowli. Tutaj również bardzo duży samczyk barana madagaskarowego. Samczyk ma 9 miesięcy. Jego waga to 7 i coś kilo. 7 chyba 300. I on też zostaje. Obok tutaj siedzi samczyk WN, wiedeński niebieski. Samczyk ten również zostaje do dalszej hodowli. Samczyk waży prawie 5 kilo. Jest on samczykiem do dalszej hodowli, do rozpłodu. Ma on około 8 miesięcy. Na wiosnę będzie krył. Tutaj mamy zakoconą samiczkę, w sumie kotną prawie, samiczkę WN. Ona zostaje do dalszej hodowli i ma nam u nas niedługo wykot, ale na pewno zostaje na 2023, moi drodzy. Następną samiczką również kotną jest samiczka barana. Samiczka barana też jest kotna, waży około 7,5 kg. Jest masywna i raczej kotna. I także zostaje na pewno do dalszej hodowli. Samica belga ma około 9 miesięcy i także zostaje do dalszej hodowli. Na wiosnę będziemy ją zakacać. Jeszcze mam samiczkę nowozelandzką, ale o niej później. Będzie w następnym odcinku. Tak, zmieniło się bardzo dużo. Mam tutaj stolik, który sobie zrobiłem, bo dostałem wyżynarkę na święta. Zrobiłem nową klatkę. Powiększyłem hodowlę. No i wyczekuję teraz do drugiego, moi drodzy, żeby kurki sobie zajadają, bo mi trochę paszy spadło. Wyczekuję do drugiego, bo wtedy mają mi się kocić dwie samiczki, a 18 ma mi się kocić jedna samiczka. Właśnie ta nowozelandzka. Tak wygląda cała obecnie hodowla. Mam także kwiatki wrzosy. Tutaj zrobiłem